Dzień dobry, witam w serii Najlepsze aplikacje dla edukacji. W tej serii zaprezentuję Ci najciekawsze aplikacje, które mogą przydać się nauczycielom oraz uczniom. W każdym odcinku przedstawię Ci jedną aplikację w pigułce. Pokażę Ci, jak się do niej zarejestrować, czy jest płatna, czy darmowa oraz jakie ma najciekawsze funkcjonalności. Zapraszam. Dzisiaj zajmiemy się aplikacją LearningApps. Wchodzimy na stronę learningapps kropka org. Już jesteśmy na stronie, możemy wybrać język. Po prawej stronie wybieramy polski. No i do czego służy ta aplikacja? W tej aplikacji możemy tworzyć tak zwane aplikacje, ale są to tak naprawdę ćwiczenia w wersji cyfrowej. Najpierw stwórzmy sobie konto. Klikamy przycisk zaloguj się, utwórz nowe konto. Tutaj musimy po prostu wpisać swoją nazwę, e-mail, hasło, zaakceptować warunki korzystania z LearningApps oraz dwa opcjonalne pola do zaznaczenia, a następnie musimy przepisać kod zabezpieczający. Utwórz konto. Nazwa użytkownika oraz e-mail są już zajęte, także muszę to zmienić. Jeszcze raz musimy przepisać kod. No i już mamy konto. No dobrze, także zasadniczo możemy tworzyć aplikacje, czyli takie ćwiczenia, możemy przeglądać takie ćwiczenia innych osób oraz tworzyć całe kolekcje takich ćwiczeń, czyli trzymać je w bardziej uporządkowany sposób. Zobaczmy najpierw przeglądaj aplikację. Mamy tutaj kategorie, tutaj może wybieramy zdjęcia z audio, wideo, a po prawej stronie wybieramy poziom edukacji, czyli na przykład od kształcenia podstawowego do kształcenia gimnazjalnego. Chcę, żeby taki zakres poziomu miały ćwiczenia, które chcę wyszukać, media wszystko, no i teraz wybieramy jakąś kategorię. Możemy również wpisywać ręcznie niektóre frazy. No ale zobaczmy na przykład po prostu matematyka, teraz podkategorię, na przykład funkcja, no i mamy już różne ćwiczenia, zobaczmy. A tu jest taka gra jak w Milionerach, no i mamy jakieś pytanie i mamy cztery odpowiedzi, wybieramy jakąś odpowiedź, no i tam przechodzę dalej. I to jest ciekawe ćwiczenie. Ktoś sobie wymyślił, że zrobi sobie takich milionerów z matematyki. Bardzo ciekawe. Możemy udostępnić takie ćwiczenie. Zobaczcie, tutaj mamy przycisk kopiuj.
I możemy to komuś wysłać, żeby sam się pobawił. Możemy również utworzyć podobną aplikację. Utwórz kopię tej aplikacji na przykład. Zmodyfikuj aplikację. I zobaczcie, mamy tu wszystkie pytania, odpowiedzi. I możemy sobie ręcznie jakieś pytania na przykład usunąć, jakieś zmienić, jakieś dodać. I następnie zapisać tę zmianę. A spróbujmy teraz stworzyć aplikację od zera. Klikamy stwórz aplikację. Tutaj mamy schemat działania. Czyli najpierw mamy jakiś pomysł w głowie, potem wybieramy szablon, potem uzupełniamy content, czyli uzupełniamy pytania, odpowiedzi, zapisujemy i możemy się nim dzielić. Albo z konkretnymi osobami, albo z całym światem. Robiąc aplikację jako publiczną i wtedy inni będą mogli znaleźć naszą aplikację w przeglądzie aplikacji. No dobrze, mamy szablony. Zobaczmy na przykład pasujące pary. No i mamy przykłady, gdzie mamy słówka po angielsku i słówka po polsku. Screen. Łączymy z ekranem. I w taki sposób łączymy w pary słowa po angiel- słówka po angielsku i po polsku i potem zobaczymy, czy są poprawne. No to utwórzmy nową aplikację. Testowa aplikacja. Opis. No i teraz tworzymy jakieś parę. Zróbmy na przykład gruszka i owoc. Kolejny element, czyli kolejna para. Rzodkiewka, warzywa. No, taka przykładowa jakaś gra. Zobaczcie, jak łatwo tworzyć takie pary. Można wpisywać. Można również dodać tu obrazy, teksty do czytania, pliki audio, plik dźwiękowy czy film. Możemy dać również elementy nienależące do rozwiązania, takie elementy zmyłki. Na przykład dajmy tu zwierzę. Właściwe pary znikają, możemy to zaznaczyć, czyli jak zaznaczymy poprawnie, to znika nam para albo zostaje na ekranie. Połączone pary jedna nad drugą, informacja zwrotna oraz jakieś dodatkowe wskazówki. Utworzyłem naprawdę w niecałą minutę jakieś proste ćwiczenie. Klikamy zobacz, podgląd i zakończ. Moja aplikacja. Mamy zwierzę, owoc, gruszka, rzodkiewka, warzywo. No i łączę gruszkę z owocem, rzodkiewkę z warzywem. No i zwierzę zostaje bez pary. Zobaczmy teraz. No i świetnie, znalazłeś rozwiązanie. Teraz możemy ponownie edytować nasze ćwiczenie albo już je zapisać. I teraz znajdzie się ona w zakładce Moje aplikacje. Także chciałem Wam w pigułce pokazać, do czego służy ta aplikacja, jak zacząć z niej korzystać. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw subskrypcję na tym kanale, a jeżeli film się podobał, to zostaw ocenę i komentarz. A ja dziękuję za oglądanie.